Witamy w fascynującym świecie innowacyjnych rozwiązań rolniczych. Dziś pragniemy Wam przedstawić prawdziwego giganta, przyczepę PRONAR P T sześćset dwanaście, gdzie solidność spotyka się z najnowszą technologią. Zanim zanurzymy się w detale, spójrzcie na te imponujące liczby, które stanowią rdzeń tej technologicznej potęgi. Dopuszczalna masa całkowita siedemnaście tysięcy kilogramów, ładowność dwanaście tysięcy sto trzydzieści pięć kilogramów, pojemność ładunkowa piętnaście przecinek cztery metra sześciennego, długość skrzyni ładunkowej wewnątrz cztery tysiące pięćset czterdzieści pięć milimetrów, wymiary gabarytowe, długość sześć tysięcy siedemset dwadzieścia milimetrów, szerokość dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt milimetrów, wysokość dwa tysiące siedemset dwadzieścia milimetrów. W PRONAR P T sześćset dwanaście zastosowano skrzynię ładunkową z mocnymi płytami podłogowymi, a wytrzymałe, profilowane ściany są ryglowane centralnie. To zapewnia nie tylko solidność, ale także łatwość obsługi. Wyposażona w mechanizm trójstronnego wywrotu PRONAR P T sześćset dwanaście to prawdziwy multitool rolniczy. Elastyczność operacji załadunku i rozładunku na najwyższym poziomie. Szyber zasypowy w ścianie tylnej ułatwia rozładunek płodów, materiałów rolniczych czy sypkich materiałów budowlanych. Dodatkowo odległość między platformą a podłożem znacząco ułatwiają załadunek. Konstrukcja ramy podwozia oparta jest na wytrzymałych, prostokątnych profilach zamkniętych, co gwarantuje nie tylko solidność, ale także trwałość w każdych warunkach. Prędkość konstrukcyjna czterdzieści kilometrów na godzinę to tylko jeden z elementów, który sprawia, że PRONAR P T sześćset dwanaście to prawdziwe dzieło inżynierii. Materiały najwyższej jakości, nowoczesne powłoki lakiernicze to tajemnica trwałości i efektywności. Zawieszenie, osie, resory paraboliczne oraz oświetlenie zostały zaprojektowane, aby spełnić wymogi prędkości konstrukcyjnej, zapewniając nie tylko efektywność, ale również bezpieczeństwo. RADMASZ, firma dla tych, którzy oczekują więcej od sprzętu rolniczego. PRONAR P T sześćset dwanaście, solidność, efektywność, innowacje w jednym.
Dajcie się porwać w wir inspiracji na naszych profilach. Śledźcie nas na Facebooku, Instagramie i TikToku. Bądźcie na bieżąco z najnowszymi informacjami, filmami i zapowiedziami. Wejdźcie na naszą stronę i zgłębiajcie tajniki technologii, które zmieniają oblicze rolnictwa. Pełno informacji, specyfikacji i inspirujących historii. Potrzebujecie dodatkowych informacji? Macie pytania? Jesteśmy dostępni dla Was. Dzwońcie, z przyjemnością odpowiemy na Wasze pytania. Przyłączcie się do naszej społeczności, gdzie pasja do rolnictwa spotyka się z najnowszą technologią.